Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może dać nam swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec żyjący, ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, trwamy przez kolejne niedziele w refleksji nad Chrystusem, który zostawia nam jeden z największych skarbów dla człowieka pielgrzymującego, czyli Eucharystię, chleb. Chleb, który staje się pożywieniem ducha, choć jest symbolem czegoś, co materialne, podtrzymujące kondycję człowieka w tej naszej człowieczej drodze. Dla niektórych słuchaczy Chrystusa było nie do przyjęcia, bowiem zdolność duchowego, abstrakcyjnego myślenia była jeszcze im obca. Nowość, jaką przyniósł Chrystus w postaci rewolucji duchowej, gdzie mówi: to jest moje ciało, to jest moja krew, daleko różniły się od dosłownego pojmowania. Owszem, Izraelici byli przyzwyczajeni do materialnego składania ofiar, ale Chrystus poza tą ofiarą ukazał jej głębszy aspekt.
Aspekt duchowy, dzięki któremu człowiek nie tylko, jak w religiach pogańskich, chce przebłagania bóstw, ale jednocześnie otrzymuje wewnętrzne, duchowe usprawiedliwienie. Wszystkie gesty Chrystusa, które w czasie Jego ziemskiej działalności były potwierdzeniem Bożego posłannictwa, wskazują na tę drugą płaszczyznę, płaszczyznę ducha. Rozmnożenie chleba i ryb nie było tylko nakarmieniem głodnych, ale ukazaniem, że istnieje inny rodzaj pokarmu, który jest tak samo ważny dla rozwoju człowieka. Wskrzeszenie dziewczynki czy młodzieńca mówiło o tym, że życie ludzkie owszem dobiega końca, ale jest ten, który jest Panem życia i śmierci, i gdy nadchodzi ten graniczny moment, stajemy przed ostateczną decyzją wyboru Boga lub przeciw Niemu, ale najważniejsze jest to, że nie kończy się ta nasza pielgrzymka wraz z ustaniem biologicznych funkcji organizmu. I oto Chrystus po raz kolejny staje dzisiaj w konfrontacji z tym stereotypowym myśleniem. Szemrali przeciwko niemu, jakże może On dać swoje ciało dla nas za pokarm. Ale przecież mówił o ciele ducha, który karmi wszystkich pielgrzymujących przez 21 wieków. Bóg wiedział o tym, że ludziom, również i następnym pokoleniom potrzeba znaków. Znaków materialnych, znaków ludzkich. Dla niektórych będzie to znak sprzeciwu, bo bardzo wyraźnie podkreśla ingerencję i obecność Boga w świecie. Dla innych będzie to utwierdzenie w posiadanej już wierze, że ten okruch chleba, te słowa Chrystusa, kto spożywa mnie, nie umrze na wieki, są prawdą. To nie kto inny, ale święty Cyryl powiedział do nas wszystkich: nie możesz wątpić, że to jest prawdą. W wierze przyjmij te słowa, Chrystus nie może kłamać. Wybór Chrystusa poprzez Jego obecność i wsparcie nas w tym chlebie ducha jest wyborem ludzkiego trwania na wieki. To nie tylko podtrzymywanie w ziemskiej pielgrzymce.
Bóg dał nam przykład w postaci Teresy Neumann, jak ważny dla człowieka powinna być i jest Eucharystia. Jej spowiednik, a jednocześnie proboszcz miejsca powiedział, iż w osobie Teresy wypełniły się dosłownie wszystkie słowa Jezusa, że ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a kto je spożywa, będzie trwał we mnie, a ja w nim. Teresa Neumann, postać być może większości nieznana, urodziła się w Wielki Piątek 8 kwietnia 1898 roku w małej niewielkiej miejscowości w Bawarii, w mieście Kemmelsut, jako pierwsze z dziesięciorga ubogiej rodziny Neumannów. Bogobojni rodzice prowadzili małe gospodarstwo. Ojciec jeszcze dorabiał jako krawiec. Wszyscy członkowie rodziny ciężko pracowali na swoje utrzymanie. W szkole Teresa dała się poznać jako zdolna i pobożna uczennica. 14 lat, gdy ukończyła, wraz ze swoją siostrą Marią podjęła pracę zarobkową u Martina Neumanna w jego gospodzie, służąc i jednocześnie zarabiając pieniądze na utrzymanie swojej rodziny. Jej marzeniem było wstąpienie do zakonu misjonarek świętego Benedykta i udanie się na misję do Afryki, aby służyć tym, którzy potrzebują pomocy. Jednak postanowiła tę decyzję odłożyć do momentu usamodzielnienia jej młodszego rodzeństwa. Lecz stało się coś, czego ani ona, ani jej rodzina w tym planie nie przewidywała, a opatrzność zgotowała z tego znak Bożej ingerencji i obecności. Otóż w 1918 roku wybuchł pożar w ich sąsiedztwie. Teresa, nie bacząc na nic, pośpieszyła z pomocą. Jednak w czasie gaszenia pożaru doznała urazu kręgosłupa. Spowodowało to najpierw częściowy, a potem całkowity paraliż, zmuszając ją do pozostania w domu rodzinnym. Potem, kiedy miała 21 lat, jakby mało było tych doświadczeń, straciła całkowicie wzrok.
Przez to cierpienie duchowe i fizyczne nie straciła jednak wiary. Uznała, że doświadczenie, które zesłał jej Bóg, pozwoli jej wzrosnąć duchowo. I tu zaczyna się wielka ingerencja opatrzności, której ówczesny i współczesny świat medyczny i naukowy wyjaśnić nie potrafił. Jej ojciec, żołnierz piechoty na froncie zachodnim podczas I wojny światowej, przywiózł z tej kampanii wojennej zdjęcie i obrazek Teresy z Lisieux od Dzieciątka Jezus. Już wtedy toczył się proces, aby wynieść ją na ołtarze, ogłosić najpierw błogosławioną, a potem kanonizować i uznać ją za świętą. Ten obrazek wręczyła mu jedna z zakonnic z klasztoru w Lisieux, mówiąc: jeżeli będziesz się modlił do małej Tereski, jej wstawiennictwo jest tak wielkie i potężne, że u Pana potrafi wyprosić łaski, o których ludziom nie śniło się nawet w najśmielszych marzeniach. Ojciec wręczył jej ten obrazek, jednocześnie przekazując głęboką cześć i pobożność do świętej Teresy z Lisieux. Teresa zaczęła modlić się przez długie lata do swojej imienniczki. Podczas jednej ze spowiedzi wyjawniła swojemu spowiednikowi i przewodnikowi duchowemu, że miała wizję, gdzie ukazała jej się mała Tereska, pytając, czy chcesz być uzdrowiona? Odpowiedziała: nie, chcę tego, co jest miłe Bogu. A potem głos, który usłyszała, powiedział jej: znów będziesz chodziła i znów będziesz widziała. Twoje pragnienie i powołanie zostanie spełnione, ale cierpieniem okupisz tę łaskę, którą obdarzy cię Bóg. Bowiem swoim cierpieniem nawrócisz do Ojca więcej ludzi, aniżeli księża przez najwspanialsze kazania. I oto 29 kwietnia 1923 roku, w dniu beatyfikacji Teresy z Lisieux, Teresy od Dzieciątka Jezus, jej imienniczka Teresa Neumann 21-letnia dziewczyna odzyskała wzrok. 2 lata później, kiedy Kościół wynosił Teresę od Dzieciątka Jezus na ołtarze, ogłaszając ją świętą, nastąpiło nagłe inne wydarzenie, mianowicie odzyskała władzę w nogach. Spełniło się to pragnienie, ale Bóg nie pozostawił jej samej i nie była to łaska dana za nic. 4 marca Teresa miała wizję Chrystusa klęczącego w ogrodzie oliwnym tuż przed swoją męką. I w tym momencie poczuła, jak gdyby On spojrzał na nią i poczuła ogromny ból w okolicy serca. Miejsce to zaczęło krwawić, a ona uważała, że w tej chwili umiera. I tak działo się od czwartku popołudnia aż do piątku wieczorem, a więc przez czas męki i śmierci Zbawiciela. Otóż te stygmaty, które utrzymała, utrzymywały się u niej przez 36 lat. Ale czym zadziwiła świat, Kościół i cały szereg ekspertów naukowych i medycznych. Przez 36 lat swojego cierpienia odmawiała i nie przyjmowała żadnego posiłku poza Komunią Świętą. Cierpiała od czwartku do piątku, budziła się w niedzielę rano, w dzień zmartwychwstania Chrystusa i stygmaty zanikały, nie było po nich śladu. Jedynym jej pożywieniem była Eucharystia. Potem przez następny cały tydzień pracowała jak każdy inny. Kościół uważał ją za oszustkę. Świat medyczny również nie dopuszczał innej możliwości jak samookaleczenie. Setki komisji, przebranych księży, udających tych, którzy wierzą, a jednak szukających powodu mistyfikacji. Wszyscy członkowie tych komisji, gdy przychodzili, odchodzili nie sceptyczni, ale nawróceni, bo widzieli dzieło Boże. Wieści o niej rozeszły się na cały ówczesny chrześcijański świat. Nadeszła wielka demoniczna pora II wojny światowej. Każdy obywatel niemiecki podczas okupacji otrzymywał kartki żywnościowe, ale Z wyjątkiem Teresy Neumann. Odebrano jej prawo do kartek żywnościowych z urzędowym uzasadnieniem, że i tak nie je i nie pije nic przez całe swoje życie. Ale dano jej podwójny przydział mydła w uzasadnieniu konieczności cotygodniowego prania poplamionej krwią bielizny po stygmatach. Rodzina Neumannów była antynazistowska, jednak nie była nękana przez hitlerowców. Dlaczego? Otóż Adolf Hitler swoim osobistym rozkazem nakazał ich nie nękać, ponieważ znał ją jako wizjonerkę i panicznie bał się Teresy, gdyż powiedziała mu, że nadejdzie dla niego dzień Bożego Gniewu. Niemniej po zakończeniu II wojny światowej żyła po śmierci swoich rodziców i w 1962 roku zmarła na atak serca. Po jej śmierci ciało zostało wystawione na publiczny widok. Nie podlegało rozkładowi, a jej pobożność i jej przykład utwierdziły wszystkich wierzących, że Eucharystia ukazana przez Boga i jej spożywanie na jej przykładzie jest czymś wyjątkowym, a słowa Chrystusa, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, nie są żadnym oszustwem, ale potrafią podtrzymywać ludzi w ich ziemskiej pielgrzymce. Bóg daje znaki, takie wyjątkowe. Dzisiaj nie jesteśmy zmuszani aż do takiej ofiary. Niemniej tamte wydarzenia dają nam argument dla naszej wiary, że praktyka Eucharystii, tej niedzielnej mszy świętej, nie jest tylko spełnianiem pamiątki, ale jest pokarmem i duchową pomocą dla każdego pielgrzymującego. Wierzymy w tę obecność Chrystusa w postaci chleba. Gdy ktoś powie, ale dlaczego oni tak często przyjmują tę komunię? Przecież powinni być świętymi. I wtedy odezwie się, moi drodzy, do nas święty Jan Bosko, który powiedział: niektórzy mówią, że aby często przystępować do komunii, trzeba być świętym. To nieprawda. To oszustwo. Komunia jest dla tych, którzy chcą stać się świętymi, a nie dla świętych.
Lekarstwa podaje się chorym, tak jak pokarm słabym. Jest to odpowiedź, dlaczego praktykujemy i dlaczego ów głód Eucharystii jest tak dla nas potrzebny. On czyni nas innymi ludźmi. On czyni nas silnymi ludźmi. On buduje nas od wewnątrz i jednocześnie pozwala odkryć takie pokłady siły ludzkiego ducha, których do tej pory nikt z nas nie przeczuwał i nikt z nas nie widział. Kiedy jesteśmy pełni zwątpienia, kiedy nie mamy siły, kiedy wydaje nam się, że zło tego świata jest tak przygniatającym krzyżem, iż nie wytrzymamy, wtedy pojawia się On w tej okruszynie chleba i ta wielka, mocna wiara, która uzdalnia nas do nadludzkich czynów. Matka Teresa z Kalkuty miała zwyczaj posyłania kandydatek do zakonu w pierwszym dniu ich pobytu w klasztorze do domu dla umierających. Był to specyficzny dom w ich zakonie. Nikt stamtąd nie wychodził żywy. Ludzie konali w ramionach lub na rękach zakonnic. Jedynym, czego można było im udzielić i pomóc, to były słowa pociechy, pogłaskanie po głowie lub potrzymanie za rękę w momencie odchodzenia. Pewnego dnia zgłosiła się do matki Teresy młoda dziewczyna z prośbą o przyjęcie do zakonu. A wtedy matka Teresa powiedziała do niej: czy widziałaś, z jaką miłością i troską kapłan dotyka Eucharystię, czyli Jezusa podczas mszy świętej? Teraz idź do domu umierających i rób to samo, ponieważ to jest ten sam Jezus, którego możesz znaleźć w przygniecionym cierpieniem ciele biednego. Po 3 godzinach nowo przybyła kandydatka do zakonu wróciła do matki Teresy i z uśmiechem na twarzy powiedziała: Matko, dotykałam ciała Chrystusa przez 3 godziny. Jak to zrobiłaś? Zapytała matka Teresa. Kiedy przybyłam tam, przyniesiono człowieka, który wpadł do studzienki kanalizacyjnej i minęło wiele czasu, zanim go stamtąd wyciągnięto.
Pokryty ściekami miał wiele ran. Umyłam go, zabandażowałam rany, a kiedy to robiłam, wiedziałam, że dotykam ciała Chrystusa, powiedziała kandydatka do zakonu. A wtedy matka Teresa objęła ją w ramiona i powiedziała: córko, w Eucharystii przyjmujemy pokarm duchowy, który podtrzymuje mnie w codziennym utrudzeniu. Bez tego nie wytrwałabym ani jednego dnia, ani jednej godziny. I to jest odpowiedź, dlaczego przystępujemy do tego stołu. Każdy z nas na miarę swojego życia i Bożej opatrzności ma takiego Chrystusa, którego może dotykać i obejmować, ale bez Jego chleba i Jego ciała, tak jak Teresa, nie wytrzymamy ani dnia, ani godziny, by być dobrymi. Amen.